Trzy książki osadzone w realiach pierwszej wojny światowej. Numer trzy. Józef Wittlin, Sól ziemi. Rozpoczynamy polskim akcentem, powieścią docenianą przez wielu europejskich pisarzy i krytyków, po której wydaniu spekulowano nawet na temat Nagrody Nobla dla Wittlina. Książka opowiada o losach analfabety z Huculszczyzny Piotra Niewiadomskiego, który trafia na front pierwszej wojny światowej. Nie jest nawet świadomy, za co walczy, przerasta go życie żołnierza, jednak cierpliwie znosi przeciwności. Powieść ta dobitnie pokazuje starcie jednostki z machiną wojenną, uświadamiając czytelnikowi, że w wielkiej polityce wojennej los pojedynczego człowieka nie ma znaczenia. Numer dwa. Louis Ferdinand Céline, Podróż do kresu nocy. Debiutancka powieść Célina zawierająca wątki autobiograficzne. Książka poza przesłaniem antywojennym pokazuje skalę piętna, jakie wojna odciska na tych, którzy w niej uczestniczyli. Obserwujemy przemianę od chętnych do boju młodzieńców po przepełnionych nihilizmem i poczuciem bezsensu ludzi, którzy nie potrafią odnaleźć się w rzeczywistości. Powieść ta spotkała się z przychylnymi opiniami krytyków i środowiska literackiego, nie tylko ze względu na wymowę dzieła, ale także na jego językowe nowatorstwo. Numer jeden. Erich Maria Remarque, Na zachodzie bez zmian. Antywojenna powieść w niemal reporterski sposób pokazująca okrucieństwo i tragizm walki w okopach pierwszej wojny światowej. Nie znajdziemy tu wzniosłej i bohaterskiej walki za swój kraj, a jedynie strach, śmierć, choroby i głód młodych rekrutów. Dramatyczne wydarzenia opisane w powieści wieńczy radiowy komunikat Na zachodzie bez zmian, co pokazuje olbrzymi rozdźwięk pomiędzy przekazami medialnymi a jednostkowym doświadczeniem osoby przebywającej na froncie.